Przepraszam za moje słowa, nie jestem ani homofobem, ani, ani gburem i szanuję swoich fanów. Ten gość, to nie był mój fan, wszedł mi na scenę na i zaczął szeptać mi do ucha i cisnąć mnie, więc po prostu wybuchłem pod emocji, to jest moja pierwsza trasa w ogóle, nie chcę się tłumaczyć. Przepraszam i czuję się z tym źle, jest mi cholernie wstyd. Mogłem zachować się inaczej, obrócić to w jakieś strony żarta. A wyszło strasznie. Przepraszam, i mam nadzieję, że. że, że gość spokojnie dotarł do domu i... i nic się nie stało z nim i wszystko jest w porządku. Do zobaczenia w piątek, ludzie. Przepraszam za moje słowa. Nie jestem ani homofobem, ani ani Burem i szanuję swoich fanów, ten gość, co nie był mój fan wszedł mi na scenę nać ćwany i zaczął szeptać mi do ucha i cisnąć mnie, więc po prostu wybuchłem pod wpływem emocji to jest moja pierwsza trasa w ogóle, nie chcę się tłumaczyć, przepraszam i czuję się z tym źle, jest mi cholernie wstyd, mogłem zachować się inaczej obrócić to w jakieś zasrane żarta a wyszło strasznie przepraszam i mam nadzieję, że że gościu spokojnie dotarł do domu, i, i nic się nie stało z nim, i wszystko jest w porządku. Do zobaczenia w piątek, ludzie.